Cześć, witajcie na moim kanale w kolejnym odcinku z Pokemon Go. Dzisiaj znowu mamy trochę Stardusta do wydania, natomiast standardowo na początek Resend. Te nieopisane jak zwykle pod trady. Z fajniejszych mamy Panseara 9.6 wykluty z jajka, 15, 14, 14, 107 candy. Mam jeden Unova Stone, ale na razie zostawiam. Może wpadnie coś fajniejszego. Teraz te kamienie są rzadkie. Później pewnie jak kamienie Sinnoh będzie ich pełno i będę je usuwał, więc na razie nie robię wpisu, mimo że mam cukierki. Z fajniejszych Lucky Shiny Barboach 8.7 na pewno do zrobienia. Moja już chyba trzecia aloolańska Rattata Shiny. Lucky Caterpie Shiny 9.8. No i mam larwę 9.6 z Erki. Jeżeli chodzi o dokładne staty, mamy 15, 14, 14. Po oczyszczeniu będzie setką i od tego dzisiaj zaczniemy, póki mam dużo Stardusta. Ewolucji jeszcze nie będę robił, może wróci Smackdown na Tyrku, więc na razie zostawię w formie Larvitara. No i mamy 100% IV, później sobie podpiszę. No i te pozostałe poksy widzieliście ostatnio. Przechodząc już do wydania Stardusta, zaczniemy od mojego Buddy. Zostało mi 89 candy, więc jeszcze nie starczy na wymaksowanie. Mamy ponad 2900. Mimo eventu litwików nie respi się aż tak dużo jak na początku. I mamy ponad 3000.
I na ten moment koniec cukierków, 3097. Będziemy power-upować, jak coś wpadnie. No i z reszty Stardusta zaczniemy Machopa, Lucky Shiny 9.3. Jednego Lucky Shiny Machampa już wymaksowałem, mój poprzedni miał 84 V. Zaczniemy od ewolucji. I mamy Lucky Shiny Machampa 1733 po ewolucji. Ustawimy od razu ataki, Counter Dynamic Punch. I mamy najlepszy moveset. Mamy ponad 1900. 2000 przekroczone. Mamy ponad 2200.
Mamy ponad 2400. Mamy równo 2600. I już tylko plus 22, czyli powyżej 30 levelu. I na ten moment koniec Stardusta 2644. Machampa dokończymy w następnym odcinku. A w dzisiejszym to by było na tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeśli tak, łapka w górę. Nowe osoby zachęcam do subskrypcji. Trzymajcie się. Do następnego.